Halo, halo widzowie, witam was w kolejnym odcineczku ze Skyrima. Dzisiaj lecimy dalej z fabułą. Znaczy no, z fabułą magów ognia chciałem powiedzieć, ale to nie Gothic, po prostu magów. Przed nami dużo do zrobienia. Musimy znaleźć teraz bibliotekarza, orka.
Yeah?
Gdzie ta gra mnie prowadzi? No, liczę na to, że też się coś tutaj zmieniło, jeżeli chodzi o wątek. Coś, co mnie zaskoczy. Dobra, naładujmy sobie spela. Jestem ciekaw, czy Atronachy coś robią więcej poza staniem, nawet jak smok zaatakuje.
I don't want to see you treating any of these
Attention service
Co, ile dźwięków
books poorly.
are one of the few
naraz?
Are we clear?
things that keep us in touch with the rest of Skyrim.
Being an apprentice is great.
Nice. Jest tutaj ork.
You are now in the Arcanaeum, of which I am in charge. Disrupt now. Do you require assistance?
Dobra.
I know what you... Well, you don't even need to ask. I said not... I think one of those volumes may have had some relevant information.
I like living here.
If you want, not enough, although now it looks like you'll be doing...
I feel different more myself.
Not enough, although now it looks like you'll be... He was an apprentice when they left.
Dobra. To jest basic z gry.
He took off after them. Let's just... They were interested in research that goes outside the bounds. Please make sure your hands are clean before touching anything, all right?
Co on ma na sprzedaż? Dobra, raczej nic ciekawego.
Till next time.
You there. You were in Saarthal, yes? It has come to my attention that I am well aware. Tolfdir is... Something was That sounds... Thank you for your... You there. I have questions for you.
Magic. It's as rewarding as it is dangerous.
Dobra.
Hello. Oh, hi.
Teraz gdzie ta miejscowa była? Do której mamy się udać? Niestety tutaj. No dobra. Let's go. Kurde, zaraz będzie moja postać narzekać na to, że snu nie miała. Ach, i znowu tepnąłem się w złe miejsce. Nie wiem, czemu tak to zrobili. Jakby, what's the point? To jest akurat jeden z bardziej useless teleportów, naprawdę. A jakby ktoś się chce tepować do tego. Jakby... Po co? Dobra, idziemy po te książki.
I'm keeping an eye on Ancano. You can trust a Thalmalakian as far as an anvil can jump.
Jakaś wioska. Mają karczmę czy coś? To jest chyba sklepikarz po prostu.
Let me know if you see anything you like. Oh, some may call this junk. Me, I call them treasures.
Uuu. Kurde, ona tu ma dobre rzeczy. Nice, będę pamiętał o tym.
All right then.
A tak się pewnie co zresetuje po 48 godzinach.
Need some? Oh, did you need something?
Dobra, idziemy dalej. O Jezu, myślałem, że to kamień jakiś do kopania. Tak, gram długo w Skyrima i pomyliłem Mudcraba z kamieniem. Co, ja trafić go nie mogę? O. Gdzie są te ruiny? Tutaj.
Watch that the mudcrab doesn't nick you on the arse, ugly bastard.
No. Czuję się jak jakiś nowicjusz, naprawdę. Ja mudcraby mylę z kamieniami. Chityna. A, nie mam klucza. Czemu się świeci na zielono? The fuck?
Good riddance.
Okej. Idziemy dalej. Może z trzeciej osoby będę szedł. Będzie mi łatwiej dostrzec niebezpieczeństwa na drodze. To jest kapliczka Talosa, więc sobie też odwiedzimy. Ała! Co ja taki przerażony gram w tę grę?
Jeszcze rolka w złą stronę. Nie no, porażka z tym leczeniem troszeczkę. Frost Bomb. No dobra. <clears throat> Teraz tak. Gdzieś tutaj ten Talmorczyk powinien leżeć. I ktoś chce mnie w dupę ugryźć. No dobrze.
Strike them down first.
No to są łowcy tych chyba. No. Uuu. To jest elegancka sprawa. <clears throat> Uczymy się. Najpotek. I teraz tak. Czy ja jestem w stanie skastować tego spela? Frost Armor? To no teoretycznie tak. To chyba zmianka leci, podmianka. <clears throat> Teraz tak. Na ósemkę. Za darmo to uczciwa cena. Ups. Jeszcze screenka zrobię, bo mi się podoba to miejsce. No i nara, idziemy dalej. A teraz najgorsze, bo tu są magowie. O kurczaki. Storm Golem. To zajebiście.
You have a death wish?
Mam nadzieję, że jak zabiję tych... O kurde, na tronach zniknie. <clears throat> Ale... Ciężko stwierdzić. Najgorsze jest właśnie to, że to jest już mocno na tronach. Udało nam się go zniknąć. Chyba ta, teraz tak. Jest Become Eternal. Dobra. No to nie jest mój Atronach przecież. Czemu? Ja ci chleb obiecałem. Dobra. Jedna chyba z trudniejszych rzeczy, jakie mogliśmy tutaj zrobić. Także let's go. Trzeba tutaj wejść normalnie.
Can you smell magic in the air too? It smells like a rainless thunderstorm.
Udało się w miarę szybko to zrobić. Myślałem, że kilka prób nam zejdzie na to. Ale dobrze, dobrze. Trzeba jeszcze szybko coś sobie sprawdzić. A mianowicie muszę sobie odpalanie gierki szybko przełączyć. No. Update do Rainbowa. Nowy sezon, jak się dobrze orientuję.
Bastard's dead?
I wonder what twisted experiments those mages get up to.
Myślę, widzowie, jeszcze nad jakąś nową gierką do nagrania. Ale zanim seria mi się z Skyrima skończy, to trochę minie. Bo jak wiecie, od razu budowanie miasta 2 będę nagrywał, jak wyjdzie. <clears throat> Jak uda mi się pobrać. Też must have info. A dalej tutaj idziemy? Nie. Skrzynka. Jeszcze ta przeklęta choroba się mnie trzyma. Trochę ciężko się mówi. Ale zamierzam daily sobie utrzymać. To jest takie wyzwanie dla mnie.
Never should have come here.
No wiecie, dobrze mi się nagrywa, dobrze mi się gada. Taka dla mnie win-win sytuacja.
I knew it!
Let's fucking do it.
No i jeszcze to jest poza tym favorite gierka, nie? Jakby nie patrzeć na to, no favorite jak favorite. Tyle w nią już pograłem, że znam ją od deski do deski.
Oh, what the fuck? Really, I think there's been a mistake. Please, please let me out of here. You have to let...
I know better tricks than that. I don't like this place.
I promise I'll help you get out of here.
Dobra, co ty chcesz? Nie potrzebuję twojej pomocy.
Well, then I'll just stay behind you a little bit and follow along quietly.
Serves the idiot right for buggering off with college bollocks.
And begin. Until next time.
Brilliant. Fucking brilliant. Let it be a lesson to others.
Dobra, nice. Czy ja mam jakiegoś perka do rozdania? Nie, na ten moment. To będzie spoko. I to będzie spoko. No stąd nie mam za bardzo czego brać, chociaż to też byłoby fajne.
Okej, ten choroby.
Something goes wrong about this.
O kur...
The Undercroft is ahead. They're knew it. Be careful.
No ty co tu szukasz, szkielecie? Dobra.
You don't know who you're messing with.
Nie mam many już.
Yes?
Yes. <clears throat> Dobra. Septim potka, potka, Soul Gemik. Właśnie, widzę, jeszcze musicie mi napisać, czy mam ruszać jakieś questy solo. <clears throat> Bo wydaje mi się, że już tak raczej nie będzie czegoś na zasadzie, że side questy będę wam pokazywał, takie wiecie, przynieś, wynieś, pozamiataj.
I knew it. This is
Don't tell me easy.
Żebyśmy mieli trochę więcej czasu na takie
Need something?
questowanie razem, together forever, no widzowie.
Never should have come here.
A ja nie przebijam tarczy, ciekawe. Muszę fast healingu się nauczyć. ASAP, nie?
You best be careful with that magic.
Używasz tego spela. Podchodzisz do niego bokiem, walisz go na łeb. I nara. Dobra. Góra prawo. Daj mi tego soul gemika. Dobra. To z drugiej strony zamknięte.
Podupcyło go. Podniosło mnie? <clears throat> Chyba tak.
Is someone there?
Dzięki. Oj, dupnął. Dobra, mi się udźwig kończy. Musimy przejść naprzód. Nice. <clears throat> Dobra. Dalej się leczymy. Nie ma tu nikogo. Dobra. No, magia ognia to też tutaj totalnie OP. Dobra, dlaczego jakieś szaty z tej podniosłem, meneluwy? The fuck?
Yes?
I'm no fan of magic, but what can I say? I like how your mind works.
Dobra. Też w miarę bezpieczni. Okej, halabarda? The fuck? Mafel. Jak niby sama halabarda wygląda? What? Gdzie było samonowanie tutaj? Okej, no dobra. No to widzowie. A to jeszcze nie koniec, sorry, myślałem, że to jest ostatnia miejscowa. A się zbliżamy.
Dobra. Jesteście gotowi? Ja nie. Let's fucking go.
So you're the one who barged into my home and laid waste. How nice to meet you. So you come here, kill my assistants, disrupt an arrangement. Fine, leave me the elf. You may go with your books.
Wait, what?
He gets the books, I get you.
Mimo... A, zdradziła mnie. Rura. Czemu mi krzyk nie działa? A. Pewnie dlatego. No jest to noba. A szkoda, chciałem go wymienić na książkę, żeby się bez bicia obiła. Kolejne choroby. Z tego Atronacha coś. Frost Sauce.
Too many people meddling with forces they can't understand.
Uuu, jeszcze nagrody, no tak. Co nie będzie w Know Your Enemy? Okej, spoko. Take. Nic u nas nie ma. Już prościutko do wyjścia. Elegancko. Oddamy questa i zakończymy odcinek. No już trochę widzowie zwiedziliśmy tej mapy, no głównie południe, nie? Jeszcze trochę przed nami.
Ach, te irytujące atronachy, moje ulubione. Musimy wbić trochę wyższy poziom w przywołaniu, żeby też mieć lepszego atronacha już.
We don't even know what it is.
Yes.
Where is Orin anyway?
What? Not. Did you read it? And here. I suppose you've earned these.
Porażka, bo dostałem milion książek. A to chyba do każdej tej magii po jeden będzie. I do speecha na pewno. Dobra. A też Shrine Map do innego questa. Czy mogę coś sprzedać?
This better be good.
Oczywiście, że mogę.
I have a few things laying around that weren't worth adding to the collection. You may look through them.
Dobra, nawet za darmo ci ją dam.
It's always... Did he now? Does he have information about our what? Is that... I'll have to make... I just can't... If you'd allow me to indulge myself.
Dobra, widzowie.
I thought I might make
Tutaj sobie zakończymy odcinek. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.
observations. I'm sure you've already noticed the markings.
Do zobaczenia.